Cześć, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj będziemy zaczynali projekt z Mercedesa Vario. Mamy dwa tysiące siódmy rok. Taki Mercedes już się pojawił wcześniej na moim kanale. Też przerabiamy go z kampera, tylko że to jest tam chyba dwutysięczny rok. Ten jest nowszy, ten co widać akurat za mną jest nowszy. Będziemy go przerabiali na kampera. Ja Wam wszystko zaraz pokażę, co i jak. Także zapraszam. Kamper już częściowo ktoś go coś tu poprzerabiał. Zobaczcie. Są jakieś tapicerki. O. Okej, ale to i tak wszystko do wyrzucenia. Zacznijmy od tego, że tutaj była wcześniej ścianka działowa, która rozdzielała e, kabinę od paki. O, tam jest paka. Tu jest kabina. No tutaj widać, jak listwa była. Ok, to jest y, fajny, fajny Mercedesik, bardzo, bardzo zadbany. Zobaczcie, jak wygląda środek. Cała deska. O, naprawdę wygląda to fajnie. E, cóż, fajnie, że ma takie drzwi tutaj otwierane, nie przesuwne, tylko otwierane. Bardzo, bardzo duży plus. Tak wygląda. Co my tu będziemy robić? E, na pewno ściągamy w całe to obicie. Calutkie obicie ściągamy. E, podłogę prawdopodobnie też całą ściągamy i będziemy konserwować ramę. Ale to jeszcze wszystko zobaczymy. E, tutaj w to miejsce będziemy wstawiać okno. O, o ile będzie to okno, bo to już też nie ode mnie zależy. Jak nam przy, e, przywiozą okno, no to będzie tutaj okno. Jak nie przywiozą, to nie będzie tego okna. E, tutaj dach, tu gdzie jest ten otwór, lampka, będzie e, panorama. Też będziemy ją tutaj mocowali, całą pan panoramę. Ona będzie od jakiejś osobówki e, czy coś. Jeszcze za bardzo też nie wiem, jak to ma wyglądać. To już e, będzie późniejszy etap. Wzmocnienia. Tutaj będzie łóżko, już wzmocnienie e, z prawej do lewej strony. E, przyjdzie, e, przyjdzie profil na łóżko. Tak samo tutaj też przyjdzie profil na łóżko. E, tutaj O, w szoferce od jednej strony do drugiej też przyjdą dwa profile. Tutaj będzie schowek. E, szyberdachu nie będzie. Szyberdach jest do zaspawania. To jest e, takie, co tutaj w środku mm, będziemy musieli chyba zrobić. No coś jeszcze może jak e, wyjdzie jeszcze, już będę Was informował na bieżąco, e, jak to będzie wychodziło. Przejdźmy sobie na zewnątrz. Wygląda e, dość, dość, dość dobrze. Wiadomo, że tam gdzieś są jakieś e, e, ogniska rdzy, jakieś dziury się pojawiają, a, no, ale to wszystko po e, całkowitym rozebraniu. E, czy tutaj w drzwiach to jest pewnie standardowo. O, otwórzmy. No tak. Ale to wszystko będzie wiadomo po, po rozbiórce. Jak rozbierzemy, umyjemy, to wszystko będzie wiadomo. Eee, cały idzie do spawania. Doły, wszystko idą całe do pospawania. Eee, tak wygląda. No, dość dobrze wygląda. No to zobaczymy. Eee, zawsze auta, jak są e, ubrane, to dość dobrze wyglądają. Jak się porozbiera, umyje, to już później całkiem inaczej wyglądają. No tutaj już zobaczcie z tej strony. No jest tam pewnie. Co do tyłu. Tył też tutaj, zobaczcie, trzeba naprostowywać wszystko. Co do tyłu, pra- też e, prawdopodobnie będzie przerabiany ten tył e, na inne lampy. Wyrzucimy te lampy i, i będą e, e, robiona ta kabelka, będzie robiona, e, żeby lampy schować, ale to też jeszcze nie wiadomo, to były na razie wstępne rozmowy. E, zobaczymy, jak to będzie. Też, e, żeby tutaj zrobić miejsce na, na hamak. E, zobaczymy, czy, czy, czy e, to wszystko się nam uda zrobić. Tylna kamera do wyrzucenia, e, halogen do wyrzucenia. E, najważniejsze, przejdźmy tutaj, najważniejsze, najważniejsze co do dachu. Dach cały wycinamy. Cały wycinamy dach. Oprócz tego, że wstawiamy tam panoramy na dach, to podnosimy calutki dach o trzydzieści centymetrów do góry. Po prostu cały wycinamy, wstawiamy trzydzieści centymetrów blachy od spodu wzmocnienia i podnosimy go do góry. Dach jeszcze nie myślałem, jak będziemy go robić, do, dlatego że muszę rozebrać całą tapicerkę. E, czy on e, będzie wycinany od rynienki, czy od zagięcia, to jeszcze nie wiem. Jeszcze nie mam pojęcia, muszę wszystko rozebrać, zobaczyć. Ale wiem, że dach na sto procent jest o trzydzieści centymetrów do, do, do przedłużenia. O trzydzieści centymetrów.
E, takie pierdoły jak felgi czy coś, to pewnie pójdą do piaskowania. Czarny mat, e, czarny kolor, bo nie wiem, czy to będzie czarny mat, czarny kolor. A co najważniejsze jeszcze chciałem powiedzieć. E, dach idzie w czarnym Raptorze, a cała reszta idzie w zielonym, e, w zielonym wojskowym Raptorze. Tak będzie wyglądał. Przejdźmy tutaj do przodu. Z przodu też nie mamy jak za dużo jakichś tam prac. Oto też wiadomo, tutaj będzie zielony Raptor, zderzak to jest czarny Raptor. No jakieś pewnie uchwyty do lusterek i tak dalej, ale to już będzie wychodziło wszystko już na bieżąco. No najważniejsze to jest zacząć od tego dachu i ten dach po prostu wziąć, przedłużyć o trzydzieści centymetrów. Co? No i chyba, chyba to wszystko, co byśmy mieli zrobić. Tutaj jeszcze jedna sprawa, bo też nie wiadomo, czy będziemy to robić, czy nie. Dookoła, wszędzie dookoła ten pasek e, będzie zaginany i tu będzie y, robiona blacha ryflowana, czyli aż dookoła, tam przód, do, aż do przodu do zderzaka, tył cały dookoła. Tutaj na nity, do zgięcia ładnie i tutaj dookoła blacha ryflowana. Ale to wszystko zobaczymy. Będę Was informował na bieżąco, bo też taka opcja może być, że będzie dookoła blacha ryflowana. Od poniedziałku zaczynamy przy nim pracę. E, mamy jeszcze tam fajnych parę projektów e, z Jelcza, który e, powoli już kończymy. Z Jelcza zero osiemdziesiąt, niektórzy czekają na ten projekt. Kończymy. E, stolarz kończy robić e, tamtego drugiego kampera. To też e, będą z tego vlogi. Ja od poniedziałku biorę się za tego Mercedesa. Aktualnie stoi u mnie na działce. Co? I będziemy Wam relacje na bieżąco nagrywać i jak to wygląda wszystko, jak to rozbieramy, jak wygląda podłoga. Także zapraszam do oglądania. Dziękuję. Pozdrawiam.